Witam. Jesteśmy na Westie, gramy w Arama. A ponieważ robi się coraz cieplej, upary coraz większe, to będziemy sobie grać zimowym skinem. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Wylosowało mi Kayle, ale Kayle jest takim sobie czempionem. No. Zaraz zobaczymy, jak to będzie w praktyce wyglądało. Team wygląda całkiem nieźle. Mamy chyba dwóch czy trzech AD carry, więc nie wygląda to źle. No, Miss Fortune. Tutaj to ja sobie zignoruję, bo ja i tak w tanko nie będę się przejmował. O, no to są brązy w naszym teamie, a w przeciwnym jeden silver jest. A tutaj to nie wiem, co ten znaczek znaczy. O, taka sytuacja. My mamy Miss Fortune, Varusa, Miss Fortune i Varusa, no i Pyke też jest taki całkiem przyjemny.
Zajmij most.
Prędkości ataku, no nie, to ja bardziej się skupię na leczeniu tutaj jednak. Nie będę szedł w AD Lulu. Mamy dwóch AD carry, ktoś ich musi leczyć.
Witaj w Howling Abyss.
Więcej widzi się z zamkniętymi oczami.
Pojawiły się stwory.
To jest to ma co.
Znam skądś tego
Dobra, tam chyba usłoniłem przeciw tego sojusznika w ostatniej chwili. Udało się.
No to fanaberia to <laughs> jest jajcarska bardzo umiejętność. Bardzo jajcarska. Mogłem też fanaberię na tego pana Yasuo tu tam rzucić. No. Tak, maksujemy sobie te tarcze.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Więcej widzi się z zamkniętymi oczami.
Ja bym sobie poszedł, się podleczył troszkę, tak minimalnie.
Proponuję skakać.
No, skoczyły mi minionki. No.
Lubi skądś tę wiewiórkę.
O, jak najbardziej. To lubimy.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Nie zdążyłem, kurde.
Przeciwnik pokonany.
A, no. W sumie to...
W sumie to całkiem fajnie. Nie dam rady. No. No łeb w łeb idziemy, szykuje się ciekawy mecz. Na tego pajka trzeba uważać, bo jak on się gdzieś tam wpakuje i wskoczy, to trzeba by było mu tarczę dać.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Zostałeś pokonany.
No.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
No jednak ich wieża mocno tam ucierpiała, a nasza ma trochę więcej hapeków. Czy ja chcę kocura Archanioła robić?
Przeciwnik pokonany.
No nie mam za wielkiego tutaj wyboru, skoro już kupiłem.
Sojusznik pokonany.
Przynajmniej ja będę bezpieczniejszy troszkę, a ponieważ...
Sojusznik pokonany.
Ach, kurde, nie. Nie dałem rady go osłonić.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy. Trzy trupy. Koniec serii.
Nigdy nie patrz Wulkanowi prosto w oczy.
Zostałeś pokonany. Koniec serii.
No nadal utrzymujemy tą naszą tą.
Tak, smakowało fioletowo.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
No to nie było dobre.
Koniec serii. Unicestwienie. Dwa trupy.
Nie,
Zostałeś pokonany.
mnie tam na początku zabili, no i od razu są efekty, tak?
Proponuję skakać. Z zamkniętymi oczami.
Zniszczyłeś otoczenie. Przeciwnik pokonany. Koniec serii. Koniec serii. Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Czy ja chcę to? Czy to? Z regeneracją mamy nie mam z wielkiego. To jednak odkupienie będzie lepsze. Więcej większe wzmocnienie leczenia i tarcz oferuje.
Rosa.
No i plus jest też ten.
Koniec serii.
Refren kręci mi się w głowie.
No ja tutaj za bardzo nie... Póki ktoś błędu nie popełni, to my tu za wiele nie zrobimy, chociaż... Tutaj...
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy. Trzy trupy. Unicestwienie. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobry powinien załatwić sprawę.
Koniec serii. Zostałeś pokonany.
No, zginął.
Seryjny zabójca. Przeciwnik pokonany.
Teraz co my tutaj mamy? To ma priorytet. Siła leczenia i tarcz.
Tak, smakowało fioletowo.
No ten Veigar tam ten. No panie, podejdź pan tutaj, żebym ja mógł cię w wiewiórkę zmienić. O, ale oberwał. No oni tutaj mają respekt do nas, bo wiedzą, że ja ich tutaj jak podejdą, w wiewiórkę zmienię i będzie po ptokach, tak?
Przeciwnik pokonany. Spustoszenie.
Dwa trupy.
Nie spodoba im się to.
Przeciwnik pokonany. Unicestwienie.
Ściska rosa.
Zostałeś pokonany. Przeciwnik pokonany.
O. Coś takiego. Naszych sojuszników trzeba będzie tam ten...
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
No co ten Pyke robi?
Serii.
Nie, to jest Varus.
Koniec serii.
To jest Varus, to nic dziwnego, że on ten, no ale przynajmniej.
Unicestwienie.
No wydaje się, że przegramy tą grę. Chociaż jeszcze się wszystko może zmienić, ale nie, oni wezmą tego.
Zniszczono twoją wieżę.
Oni wezmą inhibitor jako pierwsi.
Zniszczono twój inhibitor.
Nigdy nie
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy. Koniec serii. Koniec serii. Unicestwienie.
Się z zamkniętymi oczami.
Nie mamy minionów. I jeszcze trochę nie będziemy ich mieli.
Karosa.
Pokonany. Koniec serii. Seryjny zabójca. Seryjny zabójca.
No to zapomniałem, kurde, o tym ulcie z Ryze'a.
Przeciwnik pokonany. Zostałeś pokonany.
No co zrobisz?
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
Zapomniałem o tym ulcie Ryze'a, ale kurde, na taki dystans on ich teleportował wszystkich? Wow. No po prostu wow. To było dobrze przemyślane, to im trzeba oddać. Ten Ryze tam, kurde, im zrobił tą akcję.
Tak, smakowało fioletowo.
No nie mogę tutaj się...
Sojusznik pokonany. Koniec serii. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
No ta Ani.
Koniec serii. Quadra kill w drużynie przeciwnej.
No na jednego to tak jakby deko średnio.
Koniec serii. Przeciwnik pokonany.
No na razie ma się dobrze.
Proponuję
No tutaj, no właśnie, znowu inhibitor. To jest powoli, zaczyna się to robić jednostronna ta gra.
Koniec serii.
O kurde, ale Chain CC, widzieliście?
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
No ale jak przeciwnicy pokusują supporta, a nie AD carry, no to samo w sobie o czymś.
Zniszczono twoją wieżę. Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Unicestwienie. Zniszczono twoją wieżę.
No, to już jest po grze. A jak? No dobra, przegraliśmy. Co zrobić? I teraz pytanie, komu tutaj dać? Ja myślę, że temu Pyke'owi by się... Chociaż nie. Ten Ziggs tam dużo zrobił, moim zdaniem. Bardzo dużo zrobił. Mam rację? No mam rację. No i dostałem honorka. Lucjan. A, Ziggs! Ziggs mnie shonorował. <laughs> Zobaczmy ile tych. Zobaczmy ile tych. Obrażenia wyłączymy. Wykresy. Obrażenia wyłączymy, bo one nie są przyjmowane. Takie buty. I bardzo fajnie. Co? Jakim cudem Annie przyznawała tarczę swoim sojusznikom? Przepraszam ja bardzo. Czy ktoś może mnie tutaj oświecić? Od kiedy Annie ma tarczę dla innych? O co tu chodzi? Ja nie mogę. Po prostu nie mogę. No, o tym to nie wiedziałem.
No dobra. Tak to by było. Co zrobisz? Ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeżeli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie w dzwonek, skomentujcie na dole. I widzimy się w kolejnych meczach League of Legends.